Chciałabym dzisiaj podzielić się z Tobą moją refleksją na temat obecnego globalnego kryzysu i tym, co może mocno pomóc Ci w radzeniu sobie z nim oraz z kolejnymi zaplanowanymi kryzysami, które prawdopodobnie wkrótce nadejdą. Każdy z nas żyje w swoim wewnętrznym świecie i swój własny poziom świadomości projektuje na zewnątrz. Pandemia, tak jak każdy fakt, jest ekranem, na którym wyświetlamy sobie swój własny wewnętrzny świat, wobec którego ustosunkowujemy się. Jeszcze chyba nigdy żadne historyczne wydarzenie nie pokazywało tak wyraźnie subiektywności wszelkiego doświadczenia i wszelkiego istnienia, o czym świadczy na przykład ten chaos, nieprawdopodobny chaos informacyjny, jaki jest dzisiaj obecny we wszystkich mediach. Organizacje zarządzające światem mają swój plan, ale to nie znaczy, że on zostanie zrealizowany. To, co się wydarza na świecie, ostatecznie jest tylko pewną średnią i wypadkową całej zbiorowej ludzkiej świadomości i obecnie wywoływane kryzysy pochodzą z żółtego poziomu świadomości. Na nim blokuje się strach i żądza. I zobacz, że to właśnie tymi emocjami teraz się zarządza i manipuluje. Z jednej strony wzbudzanie lęku o przetrwanie na niewiarygodną skalę, a z drugiej mamienie dobrobytem i nieustający wyścig za pieniędzmi. Wszystkie osoby, u których dominują zablokowane emocje na poziomie żółtym i poniżej, dają się wciągnąć w tę grę bez głębszej refleksji. Nawet jeśli ją mają, emocje z tych poziomów nimi rządzą, a więc są zbyt silne, żeby zdrowy rozsądek im się przeciwstawił. Zobacz, jak daleko od splotu słonecznego znajduje się rozsądek. Wszystkie te osoby, które zdołały już skontaktować się z własnym sercem i czują, kim naprawdę są, widzą poczynania systemu i buntują się, złoszczą na to oraz próbują walczyć. Tym sposobem tworzą się dwa obozy graczy występujących po dwóch stronach barykady. I mamy podział, który tak wyraźnie widać w dzisiejszym świecie. Dlaczego w ogóle mamy pandemię? Dlaczego po niej przyjdą kolejne poważne i globalne kryzysy?
Dlaczego od zarania dziejów toczą się na tym świecie wojny, które ostatnio przyjmują postać coraz bardziej wysublimowaną? Otóż dlatego, że jest to całkowicie naturalne. Taka właśnie jest ludzka natura, która przejawia się w masach ludzi od postaci dość prymitywnej, gdzie nie wyodrębnia się odpowiedzialność za siebie ani empatia, poprzez właśnie tę postać silnego strachu w społeczeństwie wywołanego przez żądze rządzących naszym światem, do postaci wolnych już od wszelkich podziałów i nienawiści ludzi, mających pokój wewnątrz siebie i generujących dzięki temu pokój wokół siebie. Mało tego, każda era niesie ze sobą dominację któregoś poziomu świadomości. Wcześniej mieliśmy rządy systemów religijnych i państwowych właściwych dla poziomu bursztynowego. Teraz mamy żółte rządy korporacyjne. Po nich nadejdzie tak zwana nowa ziemia, czyli zielone rządy ludzi serca, dla których główną wartością jest wspólnota, braterstwo czy szacunek do różnorodności. Wynika to w całości z procesu ewolucji ludzkiej świadomości w makroskali. Jeżeli chcesz być częścią tej nowej ziemi i nie chcesz, żeby to korporacje zarządzały tobą i światem, po prostu nie daj sobą zarządzać. Odbierz odpowiedzialność za siebie innym i weź ją we własne ręce. Jeżeli większość ludzi weźmie odpowiedzialność za samych siebie, to nie trzeba będzie nimi zarządzać i systemy, które to robią, same upadną. Pamiętaj, że do tanga trzeba dwojga i do gry po prostu potrzeba graczy po obu stronach. Kto gra w grę pod tytułem Pandemia? Wszyscy ludzie reprezentujący obszar siły. Podział jest pomiędzy tymi, którzy podporządkowują się systemowi, a tymi, którzy buntują się wobec niego i walczą. Gra toczy się dzięki istnieniu obu tych obozów. Wyjście z gry możliwe jest dzięki wzniesieniu się do obszaru mocy. Tutaj bowiem stajesz się prawdziwie wolny od wszelkich systemów i od gry, ponieważ odkrywasz swoją własną wewnętrzną moc tworzenia rzeczywistości. Jesteś poza wszelkimi podziałami, nie jesteś zależny od tego, co się dzieje, to nie budzi w tobie żadnych emocji. Słyszysz o kowidzie i nie czujesz strachu, złości czy oburzenia. Czujesz bezwarunkową akceptację i zrozumienie. Słyszysz o lockdownie, który może nawet bezpośrednio cię dotyka.
I nie boisz się, nie walczysz, tylko znajdujesz radość życia w zatrzymaniu lub jakiejś nowej drodze. Słyszysz o tych, którzy umarli i nie próbujesz nikogo ratować, bo wiesz, że odpowiedzialność możesz wziąć wyłącznie za siebie i swoje nieletnie dzieci. Nikomu zdrowia i odporności nie przybędzie od tego, że będzie nosił maskę na twarzy czy przyjmie specyfik, w którym nie wiadomo co jest i za którego skutki nikt nie bierze odpowiedzialności. Nic z zewnątrz nie zapewni ci zdrowia, ponieważ ono jest bezpośrednio związane z twoją osobistą energią, którą wibrujesz, czyli twoimi emocjami i tym, jak przeżywasz swoje życie. Jak przeżywasz między innymi takie fakty jak pandemia, które emocje w związku z nią sobie uświadamiasz i uwalniasz, a które blokujesz, bo nie masz na nie wewnętrznej zgody, a przez to non-stop w nich jesteś. Zatem będąc energetycznie i wibracyjnie w obszarze mocy, słuchasz siebie, swojego wewnętrznego głosu i robisz swoje. Podejmujesz decyzje i działania, które powodowane są twoimi wartościami i idziesz za głosem serca, który służy twojemu życiu, zdrowiu i wolności. Masz odwagę nie zgadzać się na propozycje systemowe i tworzysz swoje własne, nowe rozwiązania. Łączysz siły z ludźmi, którzy myślą podobnie i współtworzysz razem z nimi nowe, bardziej wolnościowe systemy, nowy świat, nową ziemię. Jesteś ponad wszelkimi podziałami, bo zintegrowałeś w sobie oba bieguny. Twoje dwie półkule mózgowe współpracują ze sobą w jedności i harmonii. Rozumiesz wszelką biegunowość i, co najważniejsze, bezwarunkowo ją akceptujesz. To czyni cię człowiekiem wolnym emocjonalnie od całej gry. Ostatecznie w ogóle nie chodzi o to, czy przyjąłeś specyfik, czy nie, czy nosisz maskę, czy nie, czy walczysz o wolność, czy podporządkowujesz się władzy. To nie ma znaczenia. Znaczenie ma to, co nosisz w swoim wewnętrznym świecie, z jakimi myślami kładziesz się do łóżka, jakie odczucia nie dają ci w nocy spać, z jakimi się budzisz i w jakiej energii przebywasz przez większość dnia, ponieważ to w tym właśnie świecie żyjesz. To, co dzieje się na zewnątrz, jest tylko wypadkową, pewną średnią wszystkich światów wewnętrznych na danym terenie.
Zaufaj więc sobie, temu, co czuje twoje serce i do czego cię zaprasza. Nie trzymaj się kurczowo starego, tylko wejdź z ufnością w nowe. Jeśli na przykład szef każe ci przyjąć specyfik, grożąc utratą pracy, odważ się na jej utratę, jeśli to będzie bardziej zgodne z tobą. Zaufaj wewnętrznemu głosowi, który podpowie ci, co robić dalej, tak samo jak teraz podpowiada ci, co jest dla ciebie najlepsze. Podobnie w sferze edukacji. Czy widzisz to, że nauczanie zdalne jest etapem przejściowym pomiędzy oddawaniem odpowiedzialności za edukację dzieci systemowi, a wzięciem jej przez rodziców we własne ręce? Jeśli jesteś rodzicem dziecka w wieku szkolnym czy przedszkolnym, usłysz, co dyktuje ci serce w tej sprawie. Odważ się na to, znajdź na to swój własny sposób, stwórz go. Chcę Ciebie w tym materiale mocno zachęcić do odwagi bycia w pełni sobą, do życia w zgodzie z tym, kim naprawdę jesteś i do podążania za swoim wewnętrznym głosem. Jeżeli nie będziesz słuchać swojego wewnętrznego głosu, to będziesz musiał podporządkować się temu, co mówią inni. Jeżeli odczuwasz lęk i zagubienie w tym wszystkim, co się obecnie dzieje, zastanów się, jak chcesz zaopiekować się tym lękiem. Czy chcesz uspokajać go tym, co proponuje system? Pamiętaj przy tym, że to jest tylko doraźna pomoc. Twój lęk przez to nie zniknie i za chwilę będziesz potrzebował kolejnego panaceum, które światowe organizacje chętnie ci podsuną. Kolejny specyfik albo bardziej wypasiony smartfon na wszelkie bolączki. Fenomenalny odwracacz uwagi od własnego serca. Być może zechcesz zająć się swoim lękiem nieco inaczej, robiąc coś, co ukoi go i uwolni na dobre. Zastanów się i poczuj, czego najbardziej potrzebuje twoje serce, twoje wewnętrzne dziecko, kiedy się boi. I sięgnij po to. Sięgnij tam, gdzie to dostaniesz. Jest wielu mądrych ludzi na tym świecie, którzy potrafią ukoić lęk i którzy mogą nauczyć cię ufać. Ufać sobie, życiu i wszechświatowi. Ufać nowemu i nieznanemu.
A jeśli jesteś na etapie żądzy, czyli wydaje ci się, że to pieniądze, wpływy i władza rozwiążą twoje problemy i napinasz się, żeby to wszystko zdobywać, nie ufasz sobie, tylko poszukujesz różnych rozwiązań na zewnątrz, to również zachęcam cię do bliższego przyjrzenia się temu. O co tak naprawdę woła twoje serce pod tymi wszystkimi pragnieniami? Wiesz przecież, że to nie ma końca. Zdobycie jednej poprzeczki sprawia, że od razu widzisz następną i pragniesz tam się dostać. Być może zatem zechcesz się zatrzymać w tej pogoni. Usiądziesz na łące i posiedzisz. Zaobserwujesz trawę i owady, posłuchasz wiatru, a on ci podpowie, jaki następny twój krok będzie najlepszy. Zadaj mu pytanie i nasłuchuj odpowiedzi. Gwarantuję ci, że jeśli zatrzymasz się i będziesz słuchał, to ta odpowiedź do ciebie przyjdzie. Jeśli jesteś typem zielonym, który wkurza się na system i walczy, to też mam dla ciebie podpowiedź. Im bardziej z czymś się nie zgadzasz, czemuś stawiasz opór, tym bardziej pokazuje ci to, że nie zintegrowałeś w sobie samym tej części siebie. Co cię złości w pandemii? Może ograniczenie wolności osobistej? Jeśli tak, zastanów się zatem, w jaki sposób to właśnie jest kawałkiem ciebie. W jaki sposób to ty ograniczasz swoją wolność osobistą? W których momentach w swoim życiu nie jesteś wierny sobie, tylko robisz tak, jak dyktują ci inni? Zamiast złościć się na rząd, zajmij się własnym kawałkiem samego siebie, któremu odebrano wolność, które kiedyś skrzywdzono, nadużyto, zmuszono do czegoś. Jeśli pochylisz się nad swoją własną, dziecięcą historią w podobnym klimacie, gwarantuję ci, że ograniczanie wolności przez dzisiejszą władzę przestanie cię dotyczyć lub znajdziesz na to jakiś swój sposób. Ta złość, którą odczuwasz, jest drogowskazem. Zaufaj sobie. Ona pokazuje ci kierunek wyswobadzania się z wewnętrznych traum. To właśnie dzięki złości możesz to zrobić, ale musisz skierować ją do właściwego adresata. Nie do rządu, tylko do tej konkretnej osoby, która cię w życiu skrzywdziła i której obraz nosisz w swoim wewnętrznym świecie.
A może wkurza cię to, że lockdown zmusił cię do zaprzestania lub ograniczenia prowadzonej działalności edukacyjnej czy zawodowej? Lęk przed zmianą jest naturalną ludzką emocją, która pojawia się w takich kryzysowych momentach. Ale kryzys jest nam potrzebny do rozwoju. Bez niego stalibyśmy w miejscu. Być może twoja wewnętrzna mądrość w postaci narzuconego z zewnątrz lockdownu zaprosiła cię do zmiany kierunku, w którym podążasz w życiu, ponieważ ten nowy kierunek uznała za ważniejszy czy bardziej rozwojowy dla ciebie na ten moment. Może właśnie mądrością całej zaistniałej sytuacji jest twoje zatrzymanie się po to, żeby usłyszeć siebie. Nie usłyszysz siebie w codziennej gonitwie zawodowej. Do tego potrzebna jest cisza i nierobienie niczego. Czego się boisz w pandemii lub kolejnych nadchodzących kryzysach? Że nie przetrwasz? To jest wskazówka do pracy nad poczuciem wewnętrznego bezpieczeństwa i zaufania do siebie. Twoje przetrwanie nie zależy od nikogo poza tobą. Jeśli pochylisz się nad tym, kim naprawdę jesteś, poznasz swoje słabości, ograniczenia i zasoby, oswoisz wszystkie emocje, nauczysz się obchodzić ze wstydem, poczuciem winy, smutkiem, rozpaczą, strachem i złością, będziesz wiedział, jak z nich wszystkich zrobić użytek. Twoja wewnętrzna mądrość ci to podpowie. Wszystko, co masz do zrobienia, to tylko stworzyć warunki, aby mogła do ciebie przemówić, abyś ją usłyszał. A do tego potrzebna jest cisza i nie robienie niczego. Zatem wszystko, co masz do zrobienia, żeby poradzić sobie z pandemią i kolejnymi kryzysami, to zadbać o wzrost własnej świadomości. Zadbać o komfort w swoim wewnętrznym świecie. Wtedy będziesz bowiem generował wibrację mocy do świata zewnętrznego. Wcześniej czy później, zwracając się do własnego wnętrza, usłyszysz głos swojego serca, a to tam znajduje się wyjście z impasu w dzisiejszym świecie. Przyszłość jest zaplanowana, ale nie jest przesądzona. Współtworzymy ją wszyscy, każdy z nas, poprzez to, na jakim poziomie świadomości samego siebie się znajduje.
Nie zastanawiaj się nad tym, jak uratować tych, którzy są nieświadomi, jak do nich dotrzeć. Nie dotrzesz do nich, bo każdy ma własne tempo i sam musi dorosnąć do kolejnego etapu rozwojowego. Ale kiedy skoncentrujesz się na własnym rozwoju i sam wzniesiesz się choć odrobinę wyżej dzięki zajrzeniu w siebie choć odrobinę głębiej i po prostu będziesz wyrażał to, kim jesteś, biorąc odpowiedzialność tylko za siebie, świat na tym zyska. Nie jesteś w stanie przewidzieć, w jaki sposób odzwierciedli się to w świecie zewnętrznym, bo to dzisiaj jest nieprzewidywalne, ale możesz mi wierzyć, że jakoś na pewno. Temu procesowi wystarczy zaufać i zobaczysz, że zadzieją się cuda. Usłyszenie głosu własnego serca pozwala zintegrować strach i żądzę. Odwaga w wypowiadaniu na głos tego, co mówi serce, wzniesie cię ponad wszelkie podziały. Nie będziesz po żadnej ze stron, gdyż obie będziesz nosił w sobie, czyli zarówno głos ego, jak i głos serca. A potem dogłębnie zrozumiesz, jak to wszystko działa i poczujesz wewnętrzną moc i miłość. Życie cię wtedy ucieszy, nawet w kryzysie. Kiedy wielu ludzi odnajdzie we własnym wnętrzu pokój, wygeneruje się on na zewnątrz zupełnie niepostrzeżenie i niespodziewanie. Możesz podporządkować się systemowi, który konsekwentnie realizuje plan zniewolenia ludzkości. Możesz też z nim walczyć. W obu tych przypadkach będziesz grał w jego grę i będzie wiele ofiar, bo każda wojna niesie wiele ofiar. Kluczem jest wzięcie odpowiedzialności za swoją własną wolność. Ona bowiem nie zależy od nikogo na tym świecie. Ona jest stanem twojego umysłu, twojej świadomości i nikt ci jej nie odbierze, gdy już tam dotrzesz. Żaden system, ani światowy kryzys. Cokolwiek wydarzy się na tym świecie, prawdziwie wolny człowiek pozostanie od tego wolny i wykreuje swój własny, wolnościowy sposób odnalezienia się w tej kryzysowej rzeczywistości. Mam nadzieję, że ten materiał dodał Ci otuchy i odwagi do bycia wiernym sobie. Teraz mam dla Ciebie ćwiczenie. Odłóż smartfon czy komputer, najlepiej całkiem go wyłącz i posiedź trochę w ciszy. Teraz. Nie odkładaj tego na później, bo później tego nie zrobisz. Cała wiedza, którą zdobywasz, nie ma znaczenia, jeżeli nie przekuwasz jej w praktykę, jeżeli nie wdrażasz w swoim życiu tego, czego się dowiadujesz.
Zatem teraz jest czas, najlepszy czas na pobycie ze sobą i zaopiekowanie tego, co w tobie wymaga tego zaopiekowania. Tymczasem ja serdecznie Cię pozdrawiam i zapraszam Cię do kontaktu ze mną, jeżeli um, potrzebujesz pomocy w tym zajmowaniu się sobą i dążeniu do prawdziwej wewnętrznej wolności. Do zobaczenia.